Cześć, z tej strony ja, witajcie w War Thunderze. Tym razem lecę razem z tutaj kolegą, z widzem, który chciał, abym mu pokazał, jak należy latać Mustangami. Tutaj będziecie mogli zobaczyć trochę tego, co mu tutaj pisałem na czacie z lewej strony. Oczywiście no, standardówka. Najpierw Mustang musi nabrać wysokości, potem musi nabrać prędkości i bazować właśnie na tych dwóch parametrach, bo jest to Energy Fighter, w dodatku jest to samolot, który jest naprawdę bardzo szybki. Jest to jedna z najszybszych maszyn na czwartym tierze. Maszyny, z którymi walczy w 99%, jeśli Mustang jest już porządnie rozpędzony, nie mają szans go dorwać. No, miałby problemy być może z F7F, ale ten samolot jest po jego stronie, dlatego, no tak jak mówię, rosyjskie samoloty chyba żadnego nie dorwą. Cóż tam dalej, niemieckie też mi się nie wydaje, żeby coś go mogło dorwać. Japońskie to już w ogóle nie ma szans, chociaż Hayata ma szansę. To też jest dosyć szybki samolot. Z angielskich Tempesty też potrafią się dobrze rozbujać. I to by było tyle. Czyli trzeba uważać głównie na Tempesta i na Hayatę. Reszta samolotów jest po prostu, jeśli będziecie latali na optymalnej jego prędkości, czyli około 500, on ładnie trzyma tą prędkość, nie będziecie jej tracić, jeśli nie będziecie robili jakichś dziwnych manewrów. To wtedy na spokojnie będziecie tylko podlatywać sobie i odlatywać od przeciwnika. No i tutaj na tej bitwie poleciałem głównie, żeby zobaczyć, jakie tutaj kolega popełnia błędy. Bo już Mustanga pokazywałem też poradniki do Boomzooma, które Mustanga jak najbardziej dotyczą. I na tej bitwie będziecie mogli zobaczyć właśnie, bo tutaj będzie troszkę walki i będę chciał właśnie pokazać, tylko jeszcze chwileczkę, bo tutaj pytanko było. Jak widzicie, wszystko sprawdzam na bieżąco. Jak ktoś pyta, jakie mam ustawienia, takie mam ustawienia, możecie teraz sobie zerknąć, czyli pierwsze ustawienia myszy. Jeśli będę miał czas i spodoba Wam się ta forma właśnie latania z widzami, to nie ma żadnego problemu. Jeśli ktoś ma jakieś pytania co do jakiejś konkretnej maszyny, najlepiej do myśliwców, to polecimy, zobaczę, jak ten ktoś leci na powtórce i mu później na czacie odpiszę, tak jak właśnie dla dla kolegi. To zrobiłem po bitwie i pisał, że lata mu się lepiej. No, oby tak było i oby moje rady były pomocne. W każdym razie standardowo Mustang nie wspina się jakoś mega dobrze, ale zobaczcie, mamy wysokość 500 i on cały czas wspina się tak samo. No, wspina się powiedzmy dosyć przyzwoicie, ale nie jest to jakaś mega rewelacja, na pewno nie jest to Bearcat. Ale tak jak mówię, ten samolot cały czas brnie sobie ładnie w górę. Trzeba mu dać po prostu trochę więcej czasu, żeby osiągnął odpowiedni pułap, potem go ładnie rozpędzić i naprawdę wtedy możemy trochę pohulać tą maszyną. Ma on całkiem, całkiem spory zapas amunicji, dlatego możemy sobie się całkiem fajnie bawić. No i tutaj jak widzicie, cały czas daje rady. Lecimy sobie bezpiecznie. Tutaj samoloty rosyjskie, takie jak właśnie I-185, mogą być naprawdę wysoko nad nami, bo one idą w górę jak torpeda. Dlatego trzeba na nie uważać. Na szczęście są one dosyć cegłowate i trudno nimi się porządnie namierza. Dlatego można je wymanewrować w miarę łatwo. Tutaj się będę rozglądał cały czas na kolegę i pisał mu, co ma dokładnie robić. Jak widzicie, nabieram już ładnie prędkości IAS, czyli ja mam gdzieś teraz koło 470, teraz będę miał koło 500. To jest już dobra prędkość właśnie do atakowania. Tutaj jaki są bardzo zwrotne, będziemy tutaj głównie z nimi walczyć, ale ich piloci jakiegoś wielkiego kunsztu akurat tutaj nie pokazali. I zobaczcie, nie uda się atak, to się nie kręcimy z nimi cały czas, można tam trochę spróbować zejść, postrzelać, ale potem odlatujemy. Tutaj cały czas staram się obserwować też kolegę. No właśnie, piszę mu, że ma dobrą pozycję do ataku, bo zobaczcie, on jest bardzo wysoko. A teraz ma większość celów w dole. I tutaj miałem powiedzieć też, co on robił źle w tej bitwie, to teraz będę komentował. No przede wszystkim zobaczcie, ma jeden tylko cel nad sobą i pozwolił, żeby ten cel przeszedł do ataku nad nim. Ja tutaj tylko zbijam kolejne samoloty w dół. Zobaczcie, wszystkich mamy teraz poniżej siebie. Moglibyśmy, jakbyśmy tutaj byli zgraną dwójką, po prostu tylko dobijać te wszystkie samoloty i zmuszać je do ucieczki. Później byśmy mieli łatwą pozycję do ataku.
Niestety kolega teraz strasznie, strasznie poszedł w dół, niepotrzebnie. Wystarczyło, żeby uciekał właśnie tak jak ja teraz, na przykład od tego Jaka trójki na tym pułapie, jakim był Jak, w moją stronę, no potem żeby go na przykład na mnie sprowadził, wystalował, ja bym go sprzątnął i byłoby pozamiatane. I tutaj zobaczcie, jakie błędy kolega popełnia, uciekając przed nim. Teraz się właśnie będę zbliżał, żeby mu pomóc. Zobaczcie, teraz jest nad nim, czyli no rewelacyjna sytuacja. Niepotrzebnie w ogóle teraz manewruje i schodzi w dół. Po co teraz schodzi w dół? No naprawdę, zupełnie niepotrzebne. Trzeba trzymać cały czas wysokość. Takie schodzenie w dół jeszcze przy jaku, no, na Mustangu no, nie opłaca się. No, jak też dobrze nabiera prędkości, dlatego to, że on zszedł w dół, to tylko poprawił dla Jaka sytuację, z tego względu, że Jak może operować na niskich wysokościach znacznie lepiej niż Mustang. I zobaczcie, cały czas się nie może uwolnić, mimo tego, że on schodzi w dół cały czas, Jak mu siedzi na ogonie, to mu nic nie daje, bo cały czas zaczyna skręcać, zobaczcie, on cały czas tym Mustangiem skręca i Mustang nie może się rozpędzić, bo cały czas traci energię, traci prędkość, a Jak lubi się kręcić, dlatego no, tak się nie ucieka przed Jakiem. Ja tutaj po tej walce pokażę Wam, jak się ucieka przed Jakiem, właśnie, żeby było można zobaczyć różnicę. No i tutaj niestety go już strącił ten Jaczek, urwał mu skrzydło, nie zdążyłem mu pomóc. A zobaczcie, to nie jest dobry pilot. Popatrzcie, co ten pilot Jaka robi. To nie był dobry pilot, żeby była jasność. Zobaczcie, nie kontynuuje manewru. O, przerwał teraz manewr. Mógłby mi odskoczyć, jakby go kontynuował, ale nie. Zobaczcie teraz, znowu przerywa manewr. Takie kręcenie się raz w lewo, raz w prawo, owszem, utrudnia mi celowanie, ale poza tym nic więcej nie robi. On cały czas jest w defensywie, cały czas ucieka i ja go w końcu dorwę. No, dorwę go za chwilę, o, chyba teraz, no właśnie. Mniejsza już o ten samolot, ja już go sobie odpuściłem i chciałem pokazać co innego. Najśmieszniejsze jest to, że ten samolot dostał podwójne podpalenie i nie zaliczyło go na moje konto. No ale spoko, wiadomo, rosyjskie maszyny. No to już była kpina, no ale mniejsza. Zobaczcie, tu leci kolejny Jak 3P. Ja zwrócę jego uwagę. Tutaj go troszkę oszczelam, wylecę przed niego, żeby mnie gonił i pokażę Wam, jak właśnie uciekać przed takim samolotem. Zobaczcie, tutaj nasza prędkość też tak strasznie nie różni.
I teraz normalnie jakbym chciał z nim walczyć, to wystarczyłoby, żebym zrobił beczkę i spadł na niego do tyłu, ale okej. Chciałem pokazać, jak się ucieka przed takim samolotem. Zobaczcie. On trochę we mnie postrzelał, to tylko obniżyłem leciutko lot, zaraz go wyrównam. No właśnie, i jedziemy tylko cały czas, żeby silnik nas pchał do siebie. Jakbym zaczął się kręcić tak jak ten Jak się wcześniej kręcił, to bym był martwy, bo to jest Jak 3P, to jest rewelacyjna maszyna, która po prostu takiego Mustanga właśnie, który leci trochę wolniej, zgniecie bez problemu. Jeśli nie będziecie umieli lecieć tym Mustangiem, to z Jakiem 3P w ogóle szans żadnych nie macie. No ale dobra, tutaj zaraz zawrócę, żeby właśnie pokazać co i jak z tym Jakiem. Nie będę chciał właśnie tutaj na żadnego headona z nim iść. Zrobimy sobie splitesa i pójdziemy. Zrobiłem splitesa po to, żeby pójść ostro w górę przed tym Jakiem, żeby mieć jeszcze więcej energii. I teraz lecimy. Jak 3P dosyć, dosyć dobrze się wnosi, ale nie ma szans, jeśli chodzi o Mustanga w pętelce defensywnej. Zobaczcie, możecie go cały czas pchać do góry i sobie nas chłopak goni. Proszę bardzo, cały czas maksujemy do oporu i męczymy tego biedaka, aż w końcu będziemy mieli taki moment, że będziemy mogli coś z nim zrobić, albo gościu spęka. Zobaczcie, tutaj najważniejsze jest to, że tego manewru nie przerywamy, nawet jak ktoś nas strzela. Nie przerywamy takiego manewru. Zobaczcie, teraz możemy na niego spaść. I tutaj naprawdę mało zabrakło, żeby go dorwać. Więc możemy znowu przejść sobie w pętelkę, tym razem w drugą stronę. No i ważne jest, żeby, zobaczcie, on nas strzela, on ma tylko chwilę do ostrzału, udało mu się lekko trafić, ale tak jak mówię, nie można pękać, nie można przerywać. Trzeba mu, jak miał trochę większy ciąg niż my, odbić nawet na maksa. Zobaczcie, tutaj kopiemy router, zawracamy samolot, żeby spadał tak jak my chcemy i znowu namierzamy się sobie na atak na tego pana.
Tutaj minimalnie było chybione. Troszkę źle go ustawiłem. Zaraz będzie znowu okazja. Teraz nie wiem, czemu nie weszło, musiał między pociskami przelecieć. I już chłopak spękał. Zobaczył, że już nie wie, co się dzieje. Przeciwnik był cały czas na wyciągnięcie ręki, a teraz w niego strzelam. I zobaczcie, jak próbuje uciec sobie od nas. Nie ma żadnych szans uciec. To jest szybki samolot, a my jesteśmy, jak już mówiłem, znacznie szybsi. Teraz jak chcecie ścigać takiego pana, to starajcie się najpierw rozhulać maszynkę, bardzo delikatnie tracąc wysokość. Zobaczcie, on już jest przy samej glebie. I on już więcej swojego samolotu nie rozpędzi. Z tego względu, że jak się bardziej pochyli, no to się rozbije. Teraz my możemy właśnie przygrzać jeszcze bardziej. Zobaczcie, będziemy mieli, to jest już gdzieś koło 630. I teraz Jaczek zaczyna się elegancko do nas zbliżać. I zobaczcie, że nasz samolot świetnie trzyma prędkość. Już jak znowu coś kombinuje, będzie zawracał, spróbujemy mu trochę postrzelać. Ładnie to zrobił, trzeba mu przyznać. Jakby nie zmienił tego kąta na dół, byłoby gorzej. I teraz jak walczymy z takim jakiem, jak już chcemy przyatakować go konkretniej. Kręcimy się z nim, moi drodzy, w pionie. Głównie w pionie. Zobaczcie, tylko sobie namierzamy go w razie czego, albo staramy się przeciąć jego linię lotu.
Wracam na lotnisko.
I znowu do góry. W górze sobie możecie obracać się, tak żeby spadać już na niego, właśnie starać się na tył. Tak jak mówię, to jest bardzo trudny samolot do takiej walki. On się genialnie kręci. Naprawdę Mustang, który manewruje dosyć ciężko, no ma tutaj bardzo trudne zadanie. Ale tak jak mówię, kluczem jest, żeby cały czas iść w górę i starać się właśnie spadać na taki samolot. Tutaj ta walka jest dosyć długa, bo gościu, mimo że spękał, no ten samolot daje mu naprawdę, naprawdę sporo. Dlatego mówię, ktoś, kto dobrze lata Jakiem 3P, może naprawdę bacić większość samolotów, bo ten samolot jest po prostu we wszystkim bardzo dobry. No, tak jak mówię, no, z kilkoma samolotami tylko przegra na prędkość. A i tak Mustang jest czwórką, a jak 3P, o ile pamiętam, jest trójką, więc no, nawet nie te ery.
Zróbmy coś i to szybko, inaczej przegramy.
Znowu tutaj kolega uciekł.
Nie wiem, jak wygląda u niego stan amunicji, no ciężko jest to sprawdzić. W każdym bądź razie długa zabawa z tym gościem wynikła. Ale tak jak mówię, on znowu nam nie ma szans uciec, to jest tylko chwilówka. Bardzo dobry samolot pościgowy to jest. Pamiętajcie, cały czas w Mustangu musicie dbać o to, żeby prędkość była odpowiednia, potem możecie ją zamienić właśnie na wysokość, znowu na prędkość i to jest kluczem. Jeśli nagle spadnie Wam tragicznie prędkość, że jak będzie miał podobną, to już przepadliście, już jest po grze, możecie wyskakiwać. On już mnie zaczął denerwować i przymierzyłem troszkę w niego. No właśnie, poszła podpałka. To są dobre pociski, to jest bardzo dobra taśma, jeśli chodzi o podpalanie. Ale zobaczcie, to jest Jakuś, on się kurde gasi. To jest właśnie to, niektórzy dalej tutaj mówią, że nie należy strzelać w samoloty, które się palą. Nieprawda. Nieprawda, moi drodzy. Większość się spali, ale jeśli są ruskie, to niekoniecznie. Okej, wreszcie tego gościa zmęczyliśmy. Jak widzieliście, nie był on w stanie, mimo że miał lepiej kręcący się samolot, wejść z nami w walkę taką bliską. Nikt nie przeszkadzał tam nad wodą, nikt nie przeszkadzał prawie cały czas tutaj nad ziemią. Można spokojnie nawet tak dobry samolot wymanewrować Mustangiem, trzeba tylko właśnie albo sobie radzić tą pętelką defensywną, jeśli ktoś za wami siedzi, albo cisnąć ostro właśnie w górę się kręcić. To wszystko wydaje mi się, że już też pokazywałem, no ale nie zaszkodzi drugi raz. Mam nadzieję, że ten filmik również przypadnie Wam do gustu i czegoś z niego nauczycie, bo było tutaj naprawdę sporo walki właśnie 1 na 1, która jest tak naprawdę najtrudniejsza, bo tutaj wychodzi skill właśnie przeciwnika i wasz. Okej, dzięki, trzymajcie się, cześć.